Dzień dobry, Jacek Szopiński, witam w drugiej kawie. Choć dziś właściwie ten program mógłby się nazywać Czego to ludzie nie wymyślą. Bo oto odwiedziła nas pani Klaudia Spodzieja, która organizuje tak sympatyczne wydarzenie jak Paradę Panien Młodych, czyli w skrócie PPM. Dzień dobry, pani Klaudio.
Dzień dobry, witam, bardzo mi miło.
Pani Klaudio, co to takiego jest? Czym to się je, przepraszam, taką paradę panien młodych?
To znaczy, <laughs> to już zależy od podejścia, ale zacznę od początku. Przede wszystkim, czego ludzie nie wymyślą, może zacznę od tego, kto to wymyślił. Wymyślił to Juran Czernik oraz Anna Zenkowska, czyli fryzjerzy tworzący Federację Fryzjerów i Stylistów.
To są polski wynalazek, czy taki trochę zagraniczny?
To jest troszeczkę zagraniczny wynalazek.
Aha.
To są państwo, którzy mieszkają tutaj w Polsce, pochodzą z Ukrainy i oni właśnie stamtąd przynieśli do nas tą tradycję, ten pomysł.
Czyli tego rodzaju imprezy na Ukrainie odbywają się, czy odbywały się wcześniej, zanim przeniesiono je do Polski?
Tak, jest. Dokładnie. U nas to się dopiero adaptuje pomalutku, a tam jest to już, że tak powiem, w kanonie.
Dobra.
I sama impreza polega na tym, że kobiety bez względu... Przede wszystkim główna myśl tego jest taka, że nie wykluczamy nikogo, że każda kobieta może w tym wziąć udział, więc nie jest to organizowane na zasadzie castingu, tylko jest to impreza otwarta dla kobiet w każdym wieku, każdej postury. Nie wykluczamy ze względu na wygląd, ani tak?
No to zaraz, zaraz w takim razie, bo określenie panna młoda no kojarzy się jednoznacznie z kobietą, która czy to zaraz wstąpi w związek małżeński, czy to ewentualnie dopiero co wstąpiła w tenże związek.
Albo planuje.
A pani mówi, że niekoniecznie mogą być to też kobiety, które wstąpiły w związek małżeński już jakiś czas temu i wciąż są pannami młodymi.
I takie też będziemy miały. Tak. To jest umowna nazwa. To jest po prostu umowna nazwa imprezy, ale...
Nie, no to jest bardzo dobra nazwa, bo przecież chodzi o to, żeby się młodo czuć przez całe życie, więc to...
No oczywiście, zwłaszcza jeżeli jest się kobietą, prawda? Wtedy to bardzo, bardzo pomaga żyć.
Absolutnie, absolutnie. No mężczyznom też <laughs> zresztą.
<laughs> Aha. <laughs> Znaczy podejrzewam, że każdemu bez względu na płeć i... Tak?
Przepraszam, przerwałem. Kontynuujmy teraz już o samej imprezie, o samym tego. Już wiemy, skąd do nas dotarła i teraz jak to mniej więcej będzie wyglądać.
Tak. To znaczy, przede wszystkim na razie organizujemy to, dostaliśmy to, że tak powiem, w spadku. Ja z koleżanką, z drugą dziewczyną, która to organizuje, z Samantą Stachowicz. Dostałyśmy to do zorganizowania dosyć niedawno. Jesteśmy podwykonawcami. Federacja właśnie zleciła to nam. I właśnie miałyśmy dosyć niewiele czasu, żeby wymyślić główną myśl tej parady, ale przede wszystkim chcemy pokazać przy okazji przede wszystkim opolski potencjał, ponieważ chcemy promować opolską branżę ślubną, chcemy pokazać opolskie talenty. Imprezę u nas będzie prowadził Kamil Popławski, czyli chłopak tutaj z Opola, który wystąpił w programie Top Model, który jest kandydatem, być może przyszłym misterem Polski.
A w roli modeli, tak?
A jest panem młodym, znaczy?
Teoretycznie kiedyś pewnie będzie.
Jasne, dobra.
<laughs> I w roli modeli wystąpią panowie sportowcy z Gwardii Opole.
Rozumiem, że coś dla ducha i coś dla ciała, to znaczy coś dla oka facetów, czyli panny młode, i faceci to już tak bardziej dla pań.
Oczywiście. Oczywiście.
Dobra, dalej.
Słucham.
Bo założenie parada świadczy o tym, że to będzie się gdzieś przemieszczać, tak?
Będzie. Będzie. Planujemy rozpocząć paradę spod ratusza. Tam też odbędzie się pokaz i będzie całe otwarcie parady. Mam nadzieję, że w towarzystwie pana prezydenta, który oczywiście będzie zaproszony na to, żeby właśnie dokonać oficjalnego otwarcia tej imprezy. A później startuje parada w asyście motocyklistów. Także gromadzimy jak najwięcej dziewczyn, zachęcamy cały czas do zgłaszania się. Mogą to być dziewczyny, które już mają swoją sukienkę, mogą to być dziewczyny, które tą sukienkę od nas dostaną, ponieważ współpracujemy z salonami ślubnymi z Opolszczyzny, które gwarantują tą sukienkę.
Czyli pełne umundurowanie.
Pełne umundurowanie, zadbamy o to. Nikt nie będzie musiał się martwić o to, w czym się pojawi. I ten przemarsz będzie się odbywał ulicami Opola. Finalnym punktem tego wszystkiego są sesje zdjęciowe. Dziewczyny właśnie w tych sukniach będą mogły wziąć udział w sesjach. Planujemy zorganizować sesje w miejscach typowych, bardzo charakterystycznych dla Opola, typu Wieża Piastowska, Amfiteatr i tak dalej, prawda? To mają być miejsca, które kojarzą się stricte z Opolem, które są wizytówkami naszego miasta, a docelowo później planujemy wydanie kalendarza charytatywnego właśnie z naszymi pannami młodymi i sportowcami, i wpływy z tego kalendarza zasilą konto Fundacji imienia Julii Pąk.
Jasne. Mówiła Pani, że to jest w pewnym sensie odziedziczone, to znaczy jest to w spadku po kimś, czyli taka impreza już się odbywała. Bo chodzi mi o to, jak dużym zainteresowaniem, jak dużym odzewem, ile tych panien młodych paraduje.
Tak, to znaczy już wszystko wyjaśniam. To znaczy imprezy podobne do naszej odbywają się również w innych miastach Polski. Na przykład Wiola Piekut organizuje Bieg Panien Młodych. To jest też impreza charytatywna, odbywa się w Warszawie.
To trudniejsze jest.
To jest trudniejsze, my nie będziemy forsować tak naszych dziewczyn, także nie planujemy biegu. Ale właśnie impreza u nas odbywała się już czterokrotnie, to jest piąta edycja. Przyznam, że troszkę można już tak to nazwać jubileuszowa.
Jubileuszowa.
Przy okazji mamy jubileusz Opola 800-lecie, także mamy nadzieję, że jakoś ładnie się to...
Wszystko się dobrze składa.
Dokładnie. I cóż, przyznam, że no i troszeczkę ubolewam nad faktem, że jest to impreza, że to już jest czwarta edycja tej imprezy, a nadal spotykamy się z pewnym zaskoczeniem. Ludzie nie wiedzą do końca, o czym mówimy, na czym to polega, mimo że ona się odbywała też w... Pierwsza edycja. Bardzo wiele osób, które były związane z paradą, wspominają bardzo dobrze. Też rozpoczynała się pod ratuszem i było naprawdę wiele osób i wszyscy byli bardzo zadowoleni. To się naprawdę odbiło szerokim...
<clears throat> I te panny młode tak same będą paradować, czy mogą paradować w towarzystwie swoich panów młodych?
Paradować będą same, ale rodzinę kogokolwiek mogą przyprowadzić, będzie nam bardzo miło.
Aha, rozumiem. Dobrze.
I cóż, przyznam, że właśnie pierwsza edycja odniosła największy sukces jak dotychczas.
ponieważ odbywała się na tydzień przed festiwalem naszym opolskim i później dziewczyny, które wystąpiły w paradzie, były zaproszone do programu Kawa i Herbata, który wtedy odbywał się jeszcze na amfiteatrze. No ponieważ była to atrakcja, było to coś nowego, prawda? Także mamy nadzieję, dokładnie, i mamy nadzieję powtórzyć ten sukces.
Powiew świeżości, tak.
Być może się uda, liczymy na to, trzymamy kciuki sami za siebie, <laughs> mamy nadzieję, że nie tylko my.
I ile mniej więcej, bo rozumiem, że może pani tego nie pamiętać, ale ile mniej więcej panien było wtedy?
To znaczy wtedy, ja przyznam szczerze, ja nie byłam wtedy obecna, ja dopiero dołączyłam do parady od trzeciej edycji, ponieważ wtedy byłam zaangażowana też w roli, no nazwijmy to modelki. A teraz właśnie obserwując moje poczynania właśnie na polu branży eventowej, zostałam zaproszona do współorganizacji. Jeśli chodzi o liczbę dziewczyn, ona jest, powiem tak, jest nieograniczona. Oczywiście mamy jakąś górną granicę, ale cały czas czekamy na zgłoszenia, czekamy na nie do końca kwietnia i liczymy na to, że, no powiem tak, ja nie chcę zdradzać liczb, ale będzie to na pewno wyglądało dobrze i na pewno będzie panien wystarczająco, żeby nazwać to paradą.
Okej, w pełni to rozumiemy. To jeszcze tylko powiedzmy, jak mogą się potencjalne uczestniczki zarejestrować.
Oczywiście. Wszystkie zgłoszenia przyjmujemy przez stronę Parada Panien Młodych, przez profil na Facebooku.
Myślałem, że taka www.paradapanienmłodych.pl. Nie.
Nie, nie, nie.
Nie, dobrze.
Jeżeli startuje też strona internetowa w końcu pod adresem Brides Parade, ale zasadniczo całą korespondencję z dziewczynami utrzymujemy przez profil.
Czyli jeśli ktoś wpisze na Facebooku Parada Panien Młodych, to na pewno trafi.
Tak, na Facebooku bądź też na portalu społecznościowym, żeby nikt nas tutaj nie posądził o lokowanie produktu. <laughs>
Nie mamy z tym żadnego problemu.
Okej. Także tak, tam cały czas czekamy na zgłoszenia, więc zachęcamy do tego, żeby polubić ten profil. Tam również cały czas pojawiają się informacje o naszych nowych partnerach, sponsorach tegorocznej parady. Wszelkie nowinki pojawiają się właśnie na tej stronie, także zachęcamy do obserwowania i zgłaszania się.
Powiem szczerze, Pani Klaudio, wydaje mi się, że jest Pani, nie wiem czy uzasadnioną, ale dość dużą optymistką, jeśli chodzi o potencjał tego rynku ślubnego, o którym Pani mówiła wcześniej.
Mhm.
Bo wspomniała Pani, że wszystkie panny, które nie będą miały sukni ślubnej, będą mogły taką suknię ślubną od Was pożyczyć.
<laughs>
A jeśli przyjedzie takich bez sukien 500, to będzie 500 tych sukien?
Powiem tak, nasza górna granica, o której wspomniałam, nie sięga aż tak wysoko.
Aha, no to dobrze.
<laughs> Także jesteśmy przygotowani na pewną liczbę, na sporą liczbę. Salony, z którymi współpracujemy, no, są na tyle uprzejme, że zdecydowały się zagwarantować właśnie suknie, które nie tylko pójdą w pokazie, ale również zostaną przekazane dziewczynom, które chciałyby uczestniczyć w samej paradzie. Także za to bardzo dziękujemy i to w bardzo znacznym stopniu wspiera to całe przedsięwzięcie.
To sympatyczna sprawa.
Więc
Należy liczyć tylko na to, że bo to będzie czerwiec, tak?
3 czerwca, tak, sobota.
3 czerwca.
Tydzień przed festiwalem.
Pierwszy czerwcowy weekend okaże się łaskawy również pod względem pogodowym.
Ale o to się naprawdę martwimy. Także zamawiamy dzisiaj dobrą pogodę.
My będziemy starali się swoimi kanałami oczywiście też poprzeć tę prośbę. No skutki zobaczymy. Piąta parada panien młodych w Opolu, 3 czerwca.
Panien młodych.
Klaudia Spodzieja, organizatorka tejże parady, była współorganizatorka, dobrze, była naszym gościem.
Współorganizatorka, jeśli mogę.
Życzymy powodzenia, no i żeby się ta liczba panien młodych zamknęła tak odpowiednio, żeby nie było ich ani za dużo, ani za mało.
Ani za mało.
Pani Klaudio, dziękuję bardzo.
To ja dziękuję.